Adam Bulwiński, Nick Wellington i kawałek nazywa się Last Friday Night.
No. Kto wie, może się wydarzyło coś w ten piątek.
Co za typek, ty!
Niedźwiedzie pewnie rutynowa, dzieci do niego nic nie dociera, już z daleka widzą ten nie.
Nick Wellington, kurwa.
Cut it set off with a brace off. When wash out, you know that I bought six gold chains and a Benz car. Stand far, she stand far away with a major smile on my face. I wanna kill the fucking landlord. Smile on my face, I wanna hide away. I bought, yes, go Rolex, I ain't paid for a rose on the sanctuary, gone like I'm Chuck Norris. More of this, more of me, they all want more lean. I guess I have to work every day like there's more of me. Rest my head on a stone pillow, I'm immortal beat. Talk to myself in a church with distortion, see, I don't wanna give up, I ain't sure as hell giving. Watch my body fall off a cliff as I slither in. Slit my wrist, I love my bitch, she the reason do this shit. Karaoke in Japan with that girl in my fortress, bitch. I see you every day and I know it makes you smile. I ain't tryna conversate, but you've been looking for a while.
Arbuza wcinać. Ty, arbuziarz! Arbuziarz!
Żarzy się po prostu.
Cześć, Rabin. Cześć, Robin. Rabin.
I zaczyna dzwonić mój trafon, odbieram. Halo morda, dawaj do nas, będzie pita gołda. Więc lecę jak rockstar. Nikt nie musi mówić mi, że nice wyglądam. Kiedy wchodzę na ten rejon, skumaj morda, to się czujesz, jakbyś właśnie czytał Vogue. Ja preferuję styl all black, but this time I'm gonna stay all bright. Robię pik, dzwoni domofonu soundtrack.
Chodzę se pomału i niemożliwości nie ma.
Serce
No nie spodziewałbym się w życiu.
Fajnie leci, fajnie.
Wbijam pionę, walę klina z ziomem, wpada nowy pomysł za R, O.
Widzisz, widzisz, widzisz?
Sytuacja krytyczna.
Fajne.
No stary, i to uwielbiam w No Name Alertach, stary.
Za rogu wyjeżdża policja. Na jego twarzy mina bezcenna, reakcja epileptyczna, więc...
Nie wiesz, skąd nagle ci jebnie. No człowieku, ale odkrycie mamy tutaj fajne, no człowieku.
Fajnie, fajnie. Z dystansem. Tak, po swojemu, z dystansem. Zajebiście pisze chłop. Bardzo mi się linijki podobały. Propsik.
Zaskoczenie streama.